Witam Was w kolejnym odcinku ETHER One. Przed rozpoczęciem gry sobie posprzątałem, to znaczy przeniosłem z tamtego regału na ten rzeczy, które nie wiem, czy to ma znaczenie, ale wyniosłem je z kopialni, więc postawiłem sobie obok tej tu, nie wiem, płaskorzeźby chyba. Przy okazji też jeszcze coś tam wyczaiłem, ale o tym później. Idziemy do tej przystani. Tak się, wiecie, zastanawiam, czy warto to wszystko znosić. Tu nic nie można wziąć. Czy wszystko warto tam przyznosić? Może to chodzi o to, żeby zapamiętać, gdzie, znaczy, żeby nie trzeba było pamiętać, więc mamy tam, no nie wiem. To akurat może wezmę.
Just a side note, any items you pick up can be stored in the case, should you want to.
No whisky to chyba wezmę, mimo że miałem troszeczkę whisky wezmę, bo to zwłaszcza taka stara, to może się przydać. Szkoda, że na przykład ten teleport nie jest od razu pod regał, by było troszeczkę wygodniej. To też już wezmę, jak już jestem tu, ale nie wiem, czy będę... Stąd się teleportowałem, żebym tu się pojawił, by było najwygodniej. Narzekam, narzekam. No wiem, no mogło być gorzej i tak jest nie gorzej. Coś tam. Coś tu jest. O. To weźmiemy na pewno. To wygląda jak pokrętło do naszej szafy pancernej. Czy na pewno to się potem jeszcze okaże. Także to weźmiemy. Potem sprawdzimy, czy to do szafy.
Przy okazji pokażę, co właśnie jeszcze zauważyłem. Tu jakiś tekst. 1 z 10. No. Dla kogoś, kto zna język angielski, to sobie poczyta. Ja nie, więc nie będę czytał. Dobrze, to chyba wszystko. Przynajmniej na razie idziemy. Nie mogę założyć kaloszy, to niedobrze.
Right.
Kalosze mogą być potrzebne.
Let's try to make sense of all of this.
Jakieś błota?
Explore whatever you can, and I'll keep in contact with any new information.
No, eksplorować, będzie kontakt, jak coś tam znajdę chyba. Tutaj prosto. Jest wstążka. Kolejne kółko. Super. Też je biorę. Ja jasne. Połóżmy obok tego. Zobaczmy, co to za wstążka. O. Znika.
You found one. A memory fragment. Good work.
O.
A ribbon. This must be Jean's representation of them within her mind.
Później wrócimy tam. Był fragment pamięci. Czyli pewnie musimy znaleźć fragmenty pamięci. Co tu mamy? Druga taka whisky. Nie chcę jej. Zamienię. Na razie nie chcę. Aha, tu mogę zamienić tylko. No to wezmę, nie wiem co to jest. Coś nowego w każdym.
Interesting. Her memory fragments are in the form of ribbons. I'm going to store them here for you from now on. Right. Let's try to make some sense out of all of this.
Tu się pokazał memory fragment. No zobaczymy co dalej. Radyjko włączmy. Wezmę tą whisky, gdzieś może ją przeniosę. Także będziemy lepiej widać. To wygląda jak taki statyw do kroplówki. Kubek. Kubek zaniosę, będę wiedział, że tu są kubki. Jakby mi były potrzebne więcej tych kubków.
Tylko muszę to zapamiętać. Whisky też w dobrym miejscu stoi, będę go widział. Aha, nie rozejrzałem się do końca. Coś jeszcze? Książki jakieś. Jakieś te książki trzeba gdzieś tam szukać od czasu do czasu. Chyba. A to co jest? A, to są drzwi chyba te.
No, I completely disagree.
Tu nie byłem. O! A to co? Ani tego wziąć, ani... Bells. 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 Nie wiem, czy to chyba dzwony. Co? A może nie? To już znamy. Music box. If you have, please contact me, John S. Have you see? Muszę zobaczyć to music box. Jeśli chcę mieć kontakt. No chcę, ale jaki music box? I found this out later this morning. No nie, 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 to za długo. A telewizor? Telewizor nie działa. Jakieś roślinki. Co tam widać za oknem? O, następną wstążkę. Ale to do niej dotrzemy za moment. To coś. No to wezmę. To może być komplet do tych filiżanek. Nie wiem. Może trzeba przynieść te filiżanki też. Nie wiem. Obejrzyjmy to dokładniej. To raczej wygląda na... Właśnie. A co to jest? A, to nie. Sakwa jakaś. Sakwa może być przydatna. A zaraz czajnik mamy? Ojej. Mam tu już jeden czajnik jakiś. Tak. A to też jest czajnik? Wygląda jak czajnik. To nie czajnik. To wezmę. To jest ten. No, no. Wiecie co, nie? Imbryk chyba. Znaczy się. Szuflady, lodówka tam. Na razie lodówek nie da się otworzyć.
Dużo tu rzeczy w tych szufladach, ale nic się nie da wziąć. Idziemy do góry. Tu. Tu nic nie ma. Co tu jest? Telefon. Nic z tego. Laska. Nebeska. Też nie. Nie, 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 nie. Masz być, jak będą otwarte, że nie będę musiał ich otwierać. A, tu jeszcze szuflady. Jest coś. My love. Nic nie można wziąć. Też nic. My love niech będzie otwarta. Co tu dalej? Piguły. Nie wiem, czy mam te piguły. Wezmę. Chociaż mam piguły? Nie, piguły by tam na dole. To wezmę. Miałem się ograniczyć z tym. No ale niektóre rzeczy chyba muszę wziąć. No. Muszę, to znaczy nie wiem, czy muszę właśnie. Tu byłem, tu byłem. Tu nie byłem. O. Tu mamy znowu jakoś. My dear Tom. Your dear Tom. Tu jakiś telefon.
Hey, how you holding up? I got the message. You don't sound yourself when you're in there. I still can't shake this feeling that this whole thing is a bad idea. But I guess you need this. I don't know.
No dobrze. Nie wiem, co mówił. Przepraszam. <coughs> Nie mogę wyłączyć mikrofonu. Mogłem wyłączyć nagrywanie. Prawda? Na chwilę. To chyba wszystko, co mi się tu na razie dało odkryć. Tu byliśmy. Idziemy dalej.
Weźmy tą część pamięci.
I must say I am impressed, Restorer. You've done such wonderful work this evening. Just between you and I, there's a lot riding on this restoration. It's our last week of funding and, well, I haven't got any usable results.
Restauracja. Tyle zrozumiałem.
You're my last hope, and it's very important that <sighs> we succeed.
1 maja festiwal. Tam później, tu mamy jakieś drzwi.
10 people, a small wedding.
O.
But moving country means making a new life and new friends.
Every town has its own May Day celebration, but many people travelled from around the British Isles for the annual Pinwheel Maypole Morris dancing competition.
To chyba wezmę. Ale tutaj na razie postawię.
Such a beautiful English tradition, and a rare thing these days.
No nie wiem, zaniosę jeden kubek. Lokomotywę zaraz też zaniosę chyba. Zabawkę. To coś... To? Nie. Co to jest? To znowu o tych... Rysunek niewidoczny. Ale nic nie można na razie zrobić. Nie wkładaj suchy do lodówki. Chyba coś takiego. Wezmę cię i przeniosę tam. Będziesz widoczny, a lokomotywę zaniosę. Dużo tych rzeczy, regału by mi starczyło. Rzeczywiście chyba nie można wszystkiego znosić. Co tu mamy? Znaczek. Okej. Znaczek. Znaczek to znaczek. Pocztowy znaczek. O, list. No, jest znaczek. I ten name. A, tu trzeba coś wpisać. No właśnie, tylko co? Jakby ktoś wiedział co, to niech mi powie. Na razie nie wiem. Może znajdę, a jakbym nie znalazł, to powiedzcie. Klocek. No może też zaniosę. Czymś się różnią? Kto to wie?
No to klocki. Klocki to może być. Klocki mogą być istotne, może by dwa wezmę. Niektóre rzeczy się wydają istotne, które nie, no nie wiem, ale oczywiście człowiek może się mylić. Nie da rady, widzę, przy tym zbieraniu przejść tego w całości, żeby się dało chociaż w połowie. Tu nic nie można zrobić. Znowu jakaś puszka, którą pewnie można wziąć. Tak. Niech leży. Ball. Piłka. Dobrze, piłkę wezmę. Obok zabawek. O. Coś jeszcze. Szuflady. Nic nie można wziąć. A to otwórzmy górną. Żeby było wiadomo tu. Blokuję. Mhm. O! Takiego czegoś nie mam. Wezmę tę puszkę, potem jej nie będzie widać. Dobrze, puszkę do góry. Dobrze, tu lodówki, cukier chciałem. Tu coś mamy. Mhm. Music box. Notę. Coś właśnie odnośnie tego znaczka. Te belsy są. Dzień majowy. No i tak nie wiem, co tam wpisać. Mhm. Czapka, nie wiadomo co wziąć. Wezmę jeden taki zeszyt. To trzeba chyba po prostu pamiętać, że coś takiego gdzieś tam jest. No, tam nie będzie widać tego zeszytu. Może tu. A resztę zostawię. Znaczek już przykleiłem, więc tu jest następny, ale nie można go wziąć. Tutaj tej lokomotywki też nie. Tu jakiś zegar z dziwnymi godzinami. Poprzestawiały się. Kubek następny. No dobrze, wezmę go. Tu nie będę pamiętał, że tam był kubek. O, do kompletu, może to istotne jednak. No nie.
Nie będę widział kubka za tej puszki. O, tak lepiej. Tu mamy kolejne drzwi. Książką się zaraz zainteresujemy. Najpierw za blisko jestem. Nic nie ma. Przynajmniej nie chce nam się zrobić, żeby było. Książkę trzeba zabrać. Inne od wszystkiego. Kurde, ile tego zbierania tu jest. Nie wiadomo, co do czego potrzebne. Tu już żeśmy przyjrzeli. Dziwny zegar. Powinienem sobie chyba print screeny zacząć robić. Zapalimy świeczkę. Tu nic z tego. Znowu beret. Ach, nie chcę mi się już tego beretów brać. Tu coś mamy. Kolejna piłka. Wyjmę je stąd. Położę na miejsce tego beretu. Ta, beretu. No i wezmę ten beret w takim razie może. Żeby się nie... Żeby mieć wolne ręce, wezmę beret. Będę wiedział, że są berety tam też. Dobrze. Mam nadzieję, że będę wiedział. Jeszcze nie przejrzałem wszystkiego. Zamknijmy. Tu mamy widoczek. Tu coś jest, tu nic nie ma. Wędka. Tu nic nie ma. Przykucnijmy. O, pata do krykieta. No nic nie ma. Chyba. Flet czy co? To trzeba zabrać. Rekorder. Coś jeszcze? But. But też można wziąć. Więcej butów będzie, widzę, tu można wziąć. To odłożę buta tu, żeby był widoczny. O! Kapelusz. Jakieś takie.
Baldrix. Dzwonki, czy co to jest? Ether. Co tu mamy? No, trzeba kończyć, bo to już długo ten film. No i co? No chcę zobaczyć. A. Potrzebny kapelusz. Dwa te dzwonki, kij. Tylko brakuje nam to. Do you walk now with me today? Co potrzebuję chyba na ten majowy dzień. O, lokomotywa następna. Nic z tej lokomotywy nie wynika. No dobrze, tak naprawdę to niewiele zrobiłem, a już odcinek trzeba kończyć. Tam byliśmy. Tu byliśmy, czyli schodzimy na dół. Na razie nic się nie wyjaśniło. Te tablety jeszcze się przyjrzę im. Odłóżmy. Teraz tu, czy tam, tu czy tam. Tam nie wiem. To zerknijmy. O, dobrze.
Have you got an umbrella? I didn't think we'd get caught out in it today.
Tu pewnie ten list trzeba wrzucić. Coś mi się wydaje mocno. No tu się nie możemy przedostać. Tu nic nie ma. W koszu też nie. Tu coś leży. Jakaś gazeta. O! Female Annual Morris Dance Competition. Data 1 maj. Pewnie istotne. A walizka? Wiecie co? Tu może się da jakoś tam wejść. Jeszcze to wejdę. O, tu jest coś. Tu coś jeszcze jest. Hygiene. Filip, dobrze. A, podnosi się do góry. Dobrze, spróbujmy tam wejść. I wrócę do naszego miejsca badawczego. Tu coś mamy. Jeszcze raz. To znowu tak. Jane.
Synu, to coś mam jakąś figurkę.
Andrew was the oldest brother, and the most mischievous by far. Rob usually did whatever he was told, and Harry was too young to argue back. Did you ever hear the story of the Knocker? Andrew asked in a sinister tone. The Knocker? His brothers replied, looking at Andrew skeptically. Yes, it lives in the mine past the dock. Legend has it that an old man went into the mine once looking for his dog, and some strange crystal in there changed him. Changed him into what? Rob inquired, already far too interested for his own good. Andrew's face grew wide and animated. No one knows, because everyone who sees him dies. But apparently, he knocks on the wall with a massive stick, and if you hear it, it means he'll get you.
No to chyba za długo już, no.
Then what happens? Asked Rob nervously.
Muzyczka, można było sobie włączyć tu takie miejsca po tych znaczkach. Coś tu jeszcze może być? Nie. Dobrze. Udajemy się zanieść figurkę. Jeszcze zerknę na ten kalendarz. 1 maj. To potem sobie przetłumaczę. Dobrze. Śmigamy tu. Na tej książce jest chyba. No, właśnie. Podobny gość. Może ma związek to z tą książką. W każdym razie na koniec filmu jeszcze chciałem wam pokazać, co tutaj zobaczyłem. A, Devil, no. O, i tu mamy coś, żeśmy znaleźli. Znaczy ten maj. Możemy...
Every town has its own May Day celebration, but many people travelled from around the British Isles for the annual Pinwheel Maypole Morris dancing competition.
No dobrze.
Such a beautiful...
10 people, a small wedding, but moving country means.
W każdym razie tylko wam chciałem pokazać, czy możemy
Every town has its own May Day celebration, but many people travelled from around the British Isles for the annual Pinwheel Maypole Morris dancing competition.
wysłuchać albo naszej przewodniczki, albo Jane. I tak samo jest w Dali. Tu mamy już na żółto pewnie jako zrobione zadania.
Such a beautiful English tradition, and a rare thing these days.
No i zejdźmy na dół. Nie wiem, czy do tej szafy już to przynosi, zapomniałem tej, ale tu patrzcie, na tablicach nam się pojawiły rzeczy, które prawdopodobnie musimy rozszyfrować. O, te wskazówki, które tam znaleźliśmy, mamy tutaj, więc nie musimy zapamiętywać, przynajmniej nie wszystko. No i to wszystko, co chciałem wam na razie pokazać. Gdzie ta szafa pancerna jeszcze?
O, film nam jakiś dostaliśmy, ale otworzyła nam się szafka z filmem. To jest szafa. No ale do tej szafy to wrócimy później, do tego filmu. I tak widzę, że nie ma zasilania, więc nie sądzę, żeby się włączył. Tu się coś rozjaśniło? No bo mi się tak wydaje, może zmieniłem ustawienia. No dobra, no to co? Na razie. Cześć.